O! Nie zauważyłem was. Witam serdecznie na kanale Mocarnego Krasnoluda.
Hardware Father.
Mam dla was kilka niespodzianek. Otóż pierwsza niespodzianka jest taka, że mam do rozdania trochę Doomwolfów. Tych właśnie, co tutaj widzicie. Kolejna niespodzianka jest taka, że mam do rozdania jakieś tam pety, ogólnie mudcruby, jakieś gryfony i coś jeszcze. Mam do rozdania jednego fajnego, unikalnego peta. Ale to wszystko w swoim czasie, słuchajcie. Jest do wygrania ESO Plus na sześć miesięcy. sześć. Tak, sześć miesięcy i generalnie możecie to wygrać na jeden sposób. Przez dziesięć dni będę streamował cały czas, codziennie, wieczorem, jak zawsze. Musicie zlajkować tego posta. Musicie wejść na mój kanał, zrobić follow, bo bez followa tego nie da się zrobić, dlatego że na dole są te awatary i generalnie te awatary to jesteście wy. Codziennie będzie organizowane trzy razy turniej awatarów. Za każdą wygraną dostanie się punkt, nie tylko krasnomonety, ale dostanie się również punkt za każdą wygraną. Punkty będą zliczone, osoba, która uzyska najwięcej punktów w przeciągu tych dziesięciu dni łącznie uzyska ESO Plus na sześć miesięcy. Myślę, że zasady konkursu są proste. Jeżeli ktoś nie rozumie, to powiedzcie mi. Żeby być awatarem na tym kanale, musicie followować kanał. Jeżeli ktoś nie rozumie czegoś, zapraszam na Discorda, tam wszystko jeszcze objaśnię raz jeszcze. Przez dziesięć dni, po zakończeniu dziesięciu dni rozdane zostanie ESO Plus na sześć miesięcy zwycięzcy. Oh yeah, <laughs> oh yeah. Nie chciałbym, żeby było tak, że hej, jestem u ciebie pierwszy raz. <laughs> Krasnoludzie, może kopsniesz tu wolfa. Spoko, jasne, ja jestem bardzo życzliwym krasnoludem. Ale fajnie było, gdybyście zlajkowali tego posta. Przybyli żółwika ze mną na czacie. Słuchajcie, powodzenia i piąteczka. <laughs> A, nie, jeszcze, chwila, moment. Stop, zapomniałem. Żeby tego było mało, taką wisienką na torcie jest jeszcze co? Sami zobaczcie.
Kiedy słońce już z niebios zejdzie, krasnolud na Twitcha od razu wejdzie. Weso zacznie napie... A dropy zaczną na was spadać.
No więc co? Powodzenia. Cześć. Mocarny Krasnolud zaprasza.